Dwudziesta czwarta kolejka rozgrywek rozpoczęła się równocześnie na trzech stadionach. Na Camp Nou Barcelona podejmowała Espanyol w derbach miasta. Goście czekają na ligowe zwycięstwo od drugiego listopada zeszłego roku. Pep Guardiola tym razem zdecydował, że miejsce na ławce rezerwowych zajmie Carles Puyol. Nie mógł też Guardiola skorzystać z usług kontuzjowanego Andresa Iniesty. Pierwsza groźna akcja w wykonaniu gospodarzy, dośrodkowanie Leo Messiego i strzał głową Thierry'ego Henry'ego. I znowu Barcelona, tym razem stały fragment gry wykonywany przez Rafaela Marqueza. Później kierunek lotu piłki usiłował zmienić Henry. Osiemnasta minuta i kontuzja, której w tym starciu z rywalem nabawił się Eric Abidal. Już wiadomo, że Abidal nie zagra w piłkę przez dwa miesiące. Jego miejsce na boisku zajmuje Carles Puyol. osiemnaście minut później urazu nabawił się piłkarz Espanyolu Angel. On z kolei będzie pauzował miesiąc. Jego zastąpił Roman Martinez. Akcja Barcelony. Niezbyt dobre odegranie piłki przez Henriego. De La Peña chwilę później przerywa grę, sygnalizuje sędziemu, że Moises Hurtado był brutalnie faulowany przez Seydou Keitę. Sędzia, pan Delgado Ferreiro, podziela zdanie piłkarza Espanyolu, ale Barcelona już poinformowała, że od tej decyzji będzie się odwoływać, będzie starała się anulować kartkę dla Keity. Tak czy inaczej od trzydziestej ósmej minuty Barcelona musiała grać z Espanyolem w dziesiątkę. Do przerwy goli kibice na Camp Nou nie zobaczyli, a druga połowa rozpoczęła się dla Barcelony fatalnie. pięćdziesiąta minuta, Nene, nikt nie potrafi temu pomocnikowi zabrać piłki, później bardzo dokładne dośrodkowanie na głowę wychowanka Barcelony, Ivana de la Peñi. To jest wydarzenie, bo poprzednio de la Peña strzelił gola w meczu ligowym w sezonie dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć. Tutaj widać jak na dłoni wyraźne błędy Barcelony w defensywie. Dośrodkowanie Nene powinno zostać zablokowane, a sam Ivan de la Peña powinien mieć jakiegoś asystenta, stojąc bardzo blisko bramki Wiktora Valdesa. Próbował odpowiedzieć uderzeniem z rzutu wolnego Xavi, ale efekt podobny jak wcześniej przy uderzeniu Messiego, a to już pięćdziesiąta czwarta minuta, fatalne zachowanie Wiktora Valdesa, za które chwilę później bramkarz Barsy płaci bardzo wysoką cenę. Jeszcze raz na listę strzelców wpisuje się Ivan de la Peña. W tym momencie piłkarze Espanyolu naprawdę uwierzyli, że po niemal dwudziestu siedmiu latach wreszcie będą w stanie pokonać Barcelonę na Camp Nou. Tak na marginesie, zachowanie Ivana de la Peñi i samo zagranie piłki przez tego zawodnika najwyższej klasy. Barcelona przegrywała zero do dwóch, to sześćdziesiąta piąta minuta. Yaya Touré fantastycznie złożył się do oddania tego strzału pomocnik Barcelony i umieścił piłkę w bramce. To był gol kontaktowy, gol, który dawał nadzieję na choćby punkt w meczu z Espanyolem.
Dośrodkowanie piłki przez Leo Messiego, potem niepewna interwencja Jarque i błyskawiczne uderzenie piłki przez Yaya Touré. Na boisku nie było już zdjętego w przerwie Henriego, a w sześćdziesiątej piątej minucie boisko, choć nie był z tego zadowolony, musiał opuścić Samuel Eto'o. Jego miejsce zajął Eidur Gudjohnsen. Barcelona do samego końca próbowała strzelić Espanyolowi gola numer dwa, ale mimo dogodnych okazji, takich jak ta, najpierw Daniel Alves, a później jeszcze Eidur Gudjohnsen, ta sztuka piłkarzom Pepa Guardioli nie udała się. Barcelona przegrała z Espanyolem jeden do dwóch. To jest druga porażka Barcelony w tym sezonie, pierwsza na swoim stadionie. Drugi raz z rzędu Barcelona też nie potrafi zwyciężyć w dwóch kolejnych meczach. No i wreszcie za sprawą Ivana de la Peñi przegrywa z Espanyolem u siebie pierwszy raz od niemal dwudziestu siedmiu lat.